Czasami jak się w, zastanawiam nad definicją tego, czym jest ta wojna polsko-polska, w, to nie wiem, czy to nie jest zbyt przereklamowany termin już na tym etapie. W sensie, czy polaryzacja nie jest jakimś natular, na, naturalnym elementem polityki Zachodu dziś w, w ogóle i czy po prostu w, nie, nie, czymś lepszym niż kwestionowanie istnienia faktu polaryzacji nie jest jakaś próba nauczenia się życia z tym i, i w niedelegitymizowania się przez obydwie strony, które ten spór prowadzą. I w gruncie rzeczy, jeżeli spojrzymy na to z takiej perspektywy świata Zachodu, to ta delegitymizacja pomiędzy zwalczającymi się obozami w, w Polsce, ona nie jest tak silna jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, czy na przykład w, w Niemczech, w przypadku A F D, które kwestionuje cały system polityczny, cały paradygmat niemieckiej polityki. Możliwe nawet, że jest mniejsza niż polaryzacja w, we Francji, czy przy okazji Brexitu w, w Wielkiej Brytanii.
Cała rozmowa na kanale Żeby Wiedzieć.